Witajcie na moim kanale, ja jestem Argonim, a dziś mam dla was spoilery z mangi Boruto do chaptera 64. Pamiętajcie, że wchodzicie na własną odpowiedzialność. Na filmie powstawiam wam istotne rzeczy, są one jednak po angielsku. Pamiętajcie o tym. A pod koniec materiału powstawiam różne panele z mangi, które są dostępne. Spoilery będą przedstawiane w punktach, więc nie przedłużajmy, zaczynajmy. Chapter nosi tytuł Control. Kolorowa okładka ukazuje Shikamaru w kultowej pozie. Code jest zafascynowany tym, że Boruto uwolnił moce Momoshkiego. AIDA przekazuje informacje zdalnie i oznajmia, że Boruto jest na lekach od Amado. Daemon dalej śpi przez cały chapter. Boruto jest w stanie zachować świadomość mimo transformacji Momoshkiego. AIDA sądzi, że to efekt leków od Amado. Boruto próbuje przytłoczyć Code'a za pomocą 4 klonów i taijutsu. Klony Boruto nie posiadają karmy ani prawego oka po transformacji, są po prostu normalne. Code zaaplikował część swojego czarnego pasa na ramię prawdziwego Boruto. Code użył portalu, po czym wbija rękę z pazurem w pas, który został nałożony na drzewo. Częściowe ramię Code'a wyłania się prosto z ramienia Boruto i z łatwością pokonuje klony. Code bezpiecznie teleportuje się za plecami Boruto, unikając jego ataków. Jeden z klonów Boruto z sukcesem usuwa pas z ramienia prawdziwego Boruto. Kawaki zauważa, że nie są to normalne ruchy, jakich używa Boruto. AIDA przypomina Code'owi, żeby nie żartował, bo zginie, zanim jego ograniczniki zostaną usunięte. Naruto używa dwóch klonów, które zbierają czakrę mędrców. Naruto mówi Ino, aby skończyła szukać czakry Kawakiego i skupiła się na Boruto. Nishi, czyli ten ninja, który miał ich pilnować, przeprasza za to, że źle wykonał swoją pracę. Shikamaru mówi, że pójdzie walczyć u boku Naruto. Sasuke dalej nie wrócił do wioski z polowania na Code'a. Sai cały czas ma oko na Amado. Hinata prosi, aby pójść razem z Naruto, jednak Naruto prosi ją, aby została przy Himawari. Hinata i Himawari mają nadzieję, że wszyscy wrócą cali i zdrowi. Boruto nie może wchłonąć za pomocą karmy technik Code'a, więc Kawaki wyjaśnia dlaczego. Szpony Code'a są połączone z metalem w jego krwi i zmieszane z zmaterializowaną czakrą. Kawaki ostrzega Boruto, aby nie polegał na sile, której do końca nie pojmuje, ponieważ może stracić kontrolę. Boruto pragnie rozwiązać wszystko tu i teraz. Code powtarza swój plan nakarmienia Jubiego Boruto i stworzenia boskiego drzewa. Boruto oczywiście odmawia. Code oznajmia, iż Boruto stanie się wysokiej jakości pożywieniem dla Jubiego. Code dodaje, że powróci w momencie, gdy transformacja Boruto stanie się kompletna. Code teleportuje się za plecy Kawakiego i łapie go za kark.
Code mówi, że na Kawakiego czeka pewna dziewczyna. Kawaki tworzy własnego klona i próbuje uderzyć go, aby upuścił jego oryginalne ciało. Boruto stara się ich rozdzielić za pomocą Rasengana, jednak Code znowu się teleportuje. Kawaki uwolnił się z uścisku Code'a i próbuje złapać oddech. Code jest wkurzony z powodu nagłej zmiany w Kawakim i dodaje, że nienawidzi ich obu. Tryb mędrca Naruto zlokalizował Boruto 40 km od wioski. Naruto zauważa, że jest jeszcze inna czakra z nim, której nie rozpoznaje. Shikamaru martwi się, że Naruto nie będzie w stanie zbyt długo utrzymać trybu mędrca. Naruto odpowiada, że będzie mógł utrzymać tryb mędrca dłużej niż kiedyś. Naruto dodaje, że to dlatego, że ma teraz więcej doświadczenia, a do tego jest starszy i mądrzejszy. Shikamaru ostrzega Naruto, aby nie był lekkomyślny i że wyruszają razem w miejsce pobytu Boruto. Walka Code kontra Boruto znowu weszła w wir w formie taijutsu. Boruto udaje się zaskoczyć przeciwnika za pomocą znikającego Rasengana, jednak atak chybia. Boruto niespodziewanie upada na jedno kolano i nie jest w stanie się ruszać. Boruto zaczyna chwytać się za pierś i nie jest już w stanie formować żadnych spójnych słów ani zdań. Kawaki krzyczy do Boruto na próżno. AIDA i Code w ciszy obserwują sytuację. Boruto jęczy w agonii, lecz w końcu upada bokiem na ziemię, wciąż trzymając się za klatkę piersiową. I tak oto kończą się spoilery do chaptera 64 Boruto. Nie zawsze co miesiąc ukazują się spoilery, ale w tym miesiącu się ukazały, więc postanowiłem je wam przetłumaczyć i przedstawić. Wybaczcie za taki suchy i formalny ton, ale tak najłatwiej mi było nagrać odcinek. Jeżeli w przyszłym miesiącu również się pojawią, to postaram się zrobić podobny odcinek. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, aby zostawić suba i łapkę w górę, bo ponoć w dół niedługo znikną. Do następnego i peace out!